Cześć. Pierwsza część Cichego Miejsca była całkiem satysfakcjonującym seansem. I tak jak oczywiście motyw bycia cicho w obliczu zagrożenia nie jest niczym oryginalnym, tak sposób, w jaki został przedstawiony cały świat, w jaki sposób użyto różnych artystycznych chwytów, wreszcie jak pokazano całkiem interesującą relację między bohaterami, powodował właśnie, że ten seans był całkiem interesujący. Druga część Cichego Miejsca, będę tutaj z wami szczery. Gdyby w tym momencie ktoś mi powiedział, abym przypomniał wam poszczególne wydarzenia, jakie się rozegrały na przestrzeni historii drugiej części tego filmu, to nie byłbym w stanie tego zrobić. Po prostu obejrzałem ten film, stwierdziłem, że jest okej i o nim zupełnie zapomniałem. Do tego stopnia, że serio, ja nie pamiętam, co się w tym filmie działo. Nie byłbym w stanie go wam teraz streścić, więc to bardzo dobrze chyba pokazuje, jak odebrałem drugą część. No i teraz pojawia się trzecia część tego filmu, a właściwie prequel do całej serii pod tytułem Dzień Pierwszy, który pokazuje te właściwie nie tyle dzień, co 2-3 dni od momentu, gdy ci kosmici, te potwory zawitały na naszej planecie, a konkretniej akcja rozgrywa się w Nowym Jorku. Mój główny problem z tym filmem jest taki, że trudno mi wytłumaczyć, dlaczego on w ogóle powstał. On nie spełnia żadnego celu. W żaden sposób nie nadbudowuje świata przedstawionego tego filmu. Nie tłumaczy, skąd te bestie pochodzą, nie tłumaczy ich genezy. W żaden sposób nie zgłębia tej tematyki i nie odpowiada na pytania, które gnieżdżą się w umysłach widzów zapewne od pierwszej części. Bo wiecie, to, że wobec tych potworów trzeba być cicho, wszyscy już wiemy. Znamy na pamięć tę serię ujęć, gdy bohaterowie zatykają sobie usta, przekazują sobie znaki, że mają być cicho. Wiemy dokładnie, jak wyglądają sceny, gdy po cichutku poruszają się między poszczególnymi jakimiś rekwizytami, starają się stąpać delikatnie. Te momenty, gdy ktoś z nich, och, zahaczy o jakiś głośny przedmiot i wtedy nagle pojawia się ta bestia, szybko wciąga go gdzieś tam do pieczary i likwiduje. Te wszystkie sceny znamy na pamięć. One były w pierwszej części i tam jeszcze były w miarę, ponownie użyję tego słowa, satysfakcjonujące. Było to w miarę coś, powiedzmy, nowego. Były w drugiej części i tam już trochę jednak męczyły. No i są oczywiście w trzeciej części, w której męczą jeszcze bardziej, bo je po prostu znamy na pamięć. I mój główny problem jest taki, że twórcy tego filmu w żaden, absolutnie żaden sposób nie starają się urozmaicić przebiegu akcji, urozmaicić wydarzeń. Odcinają kupony tego samego schematu, tych samych motywów. Sceny są wręcz kopiuj wklej przeniesione z poprzednich odsłon tego filmu, oczywiście w nowej lokacji, z nowymi bohaterami, ale nadal z tymi samymi istotami, które ich atakują i tymi samymi zagraniami. I jeśli pójdziecie na tą produkcję na zasadzie, wiecie, a chcemy obejrzeć sobie taki horrorowaty gatunek, trochę zasmakować jumpscare'ów, troszkę się pobać, jasne. Wiecie, ten film z punktu widzenia artystycznego, z punktu widzenia narzędzi tutaj użytych, jest zrealizowany w porządku. W sensie konstrukcji, nie mam się w ogóle co czepiać konstrukcji tych scen, tak z punktu widzenia rzemieślniczego. One są zrealizowane poprawnie. Gdy się mamy bać, to się boimy, gdy jest jumpscare, to on oczywiście działa, gdy chcemy odpowiednio zbudować adrenalinę, emocje, to one są tutaj budowane. I tutaj zastrzeżeń nie mam. Ja mam zastrzeżenia do treści, do głównego motywu przewodniego, który w ogóle nie różni się od tego, co już posmakowaliśmy w pierwszej i drugiej części tej serii. I to jest najważniejsze pytanie, dlaczego ten film powstał? Bo ja nie mam pojęcia. Twórcy nie mieli nam nic nowego do opowiedzenia, nie mieli nic ciekawego do przekazania. Więc jeśli chcielibyście obejrzeć ten film i dowiedzieć się czegoś nowego, nadbudować ten cały świat przedstawiony nowymi informacjami, to tutaj po prostu tego nie znajdziecie. Zdecydowanie najmocniejszym elementem całego filmu jest odtwórczyni głównej roli. W filmie ta dziewczyna nazywa się Sam, główna bohaterka, która cierpi na raka. W ogóle sam początek tego filmu mi się podobał najbardziej. Pierwsze sceny, gdy jeszcze nie doszło do tej, wiecie, eskalacji i te potwory nie przybyły na naszą planetę. Ten początek był interesujący, zbudował we mnie pewnego rodzaju nadzieję, że będziemy mieli tutaj do czynienia z czymś może nie zaskakującym, ale w jakiś sposób grający na naszej ciekawości. Cały początek filmu rozgrywa się na terenie ośrodka, w którym przebywają chorzy na raka i tam właśnie poznajemy naszą bohaterkę, która nie wie, kiedy nadejdzie jej ostatni dzień, która bardzo cierpi. I te pierwsze sceny całkiem fajnie kreują nam portret psychologiczny głównej bohaterki. I wiecie, to jest może też niekoniecznie oryginalne zagranie, ale interesujące, gdy w obliczu pewnego paranormalnego niebezpieczeństwa stawiamy postać, która jest bardzo realistyczna, którą możemy zrozumieć, która gra na takich ludzkich emocjach. Jednak bardzo szybko twórcy przechodzą do sedna. Tak naprawdę po kilku wprowadzających scenach już się dzieje, już te potwory atakują, zlatują z nieba niczym meteoryty, spadają na ulicę Nowego Jorku i już się dzieje totalna masakra. I szczerze, ja bardzo żałuję, że ten film tak szybko się rozpędza. Teoretycznie mamy tutaj starą jak świat zasadę, że jak rozpocząć to trzęsieniem ziemi. I ten film się rozpoczyna trzęsieniem ziemi. Ale w przypadku tej konkretnej produkcji ja mam wrażenie, że to trzęsienie ziemi powinno nadejść o wiele, o wiele później. Powinniśmy mieć o wiele więcej czasu na pobycie z naszymi bohaterami, na lepsze ich poznanie i też pewnego rodzaju właśnie nadbudowywanie świata przedstawionego. Bo ponownie to, że te potwory istnieją, to, że robią krwawą miazgę na lewo i prawo, my to wszystko wiemy i nie musimy całego filmu opierać tylko i wyłącznie na tym elemencie. A niestety po kilku wprowadzających scenach od razu twórcy przechodzą do sedna i od razu mamy znany zestaw scen, które koncentrują się stricte na przetrwaniu. Twórcy oczywiście przez cały czas starają się rozwijać emocjonalną podróż naszej głównej bohaterki, w która wchodzi w zażyłą relację z Erikiem, w którego to wciela się Joseph Quinn, aktor, którego możecie kojarzyć chociażby ze Stranger Things, ale szczerze mówiąc w mojej ocenie, zestawiając jego umiejętności aktorskie z umiejętnościami dziewczyny, która wciela się w Sam, no to wypada bardzo blado, ale to może tylko i wyłącznie moja opinia. Ta relacja w niektórych scenach wypada lepiej, w niektórych gorzej, ale według mnie jej główny problem jest taki, że jest bardzo mocno przyćmiewana Non-stop następującą konfrontacją z tymi bestiami. Cały czas, gdy już dochodzi do jakiegoś zbliżenia między tymi bohaterami, do zaprezentowania scen, które fajnie nadbudowywują ich portrety psychologiczne, to zaraz potem mamy kolejnego jumpscare'a, kolejną scenę z tymi bestiami, znowu mamy jakieś paranormalne wydarzenia, które nie pozwalają poświęcić wystarczająco dużo czasu właśnie na budowanie tej relacji między tymi aktorami, a szczerze mówiąc, jeśli już mam patrzeć na ten film tak całościowo, to ta relacja jest czymś, co mogłaby obronić tą produkcję z punktu widzenia filmowego. Niestety zbyt duży akcent na te bestie, które już znamy z poprzednich dwóch części, powoduje, że ona nie wybrzmiewa wystarczająco. Szczerze mówiąc, ja byłem trochę zawiedziony po tym seansie, co zresztą wydaje mi się słychać po tej recenzji. Szedłem na niego z zupełnie otwartą głową. Nie nastawiałem się na nic ani negatywnego, ani super pozytywnego. Na pewno gdzieś tam z tyłu głowy miałem pewnego rodzaju pytania, po co właściwie ten film powstaje, bo wydaje mi się, że każdy, gdy zobaczył pierwsze trailery trzeciej części Cichego Miejsca, która jest prequelem, to tego rodzaju pytania się wam, myślę, też pojawiły. Ej, po co? Po co kolejna część, nie? Więc oczywiście tego rodzaju wątpliwości miałem z tyłu głowy, ale starałem się do tej produkcji podejść na świeżo i wyszło jak wyszło. Uważam, że nie ma po co iść na ten film w ogóle do kina. Jeśli jesteście jakoś ciekawi, to możecie go spokojnie obejrzeć w domu, jak już będzie dostępny na streamingu. Chyba że bardzo lubicie ten gatunek takiego lekkiego horroru, lubicie jumpscary, lubicie sceny, przy których będziecie się trochę bać, trochę szybciej będzie bić wasze serce, to oczywiście możecie iść i wydaje mi się, że sprosta waszym oczekiwaniom, bo tak jak mówiłem, od strony rzemieślniczej jest to poprawnie zrealizowany film i nie ma się do czego przyczepić. Ale niestety, jako że jest to powielanie znanych schematów, atakowanie widza cały czas tym samym, ten film po prostu nic nam z punktu widzenia historii nie dodaje do całego uniwersum. A duża szkoda, bo można było to oczywiście odpowiednio wykorzystać, tym bardziej, że prequel mógłby w różne całkiem zaskakujące rejony poprowadzić całą opowieść. Tym bardziej, że jest to całkowicie pusta karta, tak? My o tych potworach nic absolutnie nie wiedzieliśmy wcześniej i można było tutaj popuścić wodze fantazji i stworzyć nad wyraz nierealne, ale też właśnie zaskakujące historie. Nie zostało to w ogóle zrobione. I szkoda.